Gotowa pani jest? Albo co, proszę nie klaskać, dźwiękowiec potem będzie miał problem.
A myślałam, że pan się nazywa Rubik, przepraszam. Dzień dobry, nazywam się Patrycja Sienkiewicz, a to kolejny odcinek Facetki od Angola. Ten odcinek jest częścią serii odcinków o zdaniach warunkowych. Dziś omawiać będę zdanie warunkowe typu pierwszego. Jeśli nie widzieliście jeszcze odcinka o zdaniu warunkowym typu 0, link jest tu lub w opisie tego filmu. Ten kanał został stworzony dla osób chcących rozwijać swoje umiejętności w języku angielskim, więc jeśli jeszcze go nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie i kliknijcie dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia. Wiemy już, że zerowy okres warunkowy odnosi się do faktów, do warunków, które są zawsze możliwe do spełnienia. Inaczej jest w przypadku okresu warunkowego typu pierwszego. Tutaj mówimy o warunkach, które możliwe są do spełnienia teraz lub w przyszłości. Czyli na przykład, jeśli chcemy powiedzieć, jeśli pójdę do sklepu, to kupię mąkę, ale nie wiem, czy pójdę do sklepu, ale jeśli pójdę, to kupię. Takie zdanie przetłumaczylibyśmy następująco. If I go to the shop, I will buy some flour. If you leave soon, you will catch the bus. If you don't hurry, you will miss the train. If she studies, she will pass the exam. If she doesn't study, she will fail. Wszystkie te zdania to przykłady pierwszego okresu warunkowego. Jeśli warunek zostanie spełniony, czyli zdanie z if, nastąpi jakiś skutek. Zauważyliście już, jaka jest budowa pierwszego okresu warunkowego? Pierwsze zdanie to zdanie z if. If plus czas teraźniejszy. Druga część zdania to will plus bezokolicznik albo po prostu future simple. Jeśli oglądaliście mój odcinek o zerowym conditionalu, to na pewno wiecie, że możemy tutaj zdania zamienić miejscami. I tak jak w conditionalu zerowym, moglibyśmy również powiedzieć She will pass the exam if she studies. Ale co wtedy się dzieje? Tak, nie stawiamy przecinka. Przecinek postawimy tylko w sytuacji, kiedy zdanie z if jest na początku zdania. If I look after a baby, I babysit. If I look after a monkey, I monkey sit?
Animal control. See, I've even got animal control.
You called animal control?
Uh-huh.
Why do you not like them?
<laughs> Marcel is an illegal exotic animal. I'm not allowed to have him in the city. If they find him, they'll take him away from me.
Oh, okay. Well, now see, <laughs> you never, ever, ever told us that.
If they find him, they'll take him away from me. Tutaj również możemy zamienić miejscami te dwa zdania, z których składa się warunek. Moglibyśmy powiedzieć: They'll take him away from me if they find him. I co się dzieje? Oczywiście nie stawiamy przecinka. A teraz spróbujcie sami. Podam Wam trzy zdania. Waszym zadaniem jest przetłumaczenie ich na język angielski. Jeśli będę miała czas, pójdę na zakupy. Będę zdziwiona, jeśli on pojawi się na spotkaniu. Jeśli jutro będzie padał deszcz, zostaniemy w domu. Czas, abyście sprawdzili swoje odpowiedzi. If I have time tomorrow, I will do the shopping. I will be surprised if he shows up at the meeting. If it rains tomorrow, we will stay home. Bardzo ważną rzeczą do zapamiętania jest to, że po if nie używamy will. Co czasem sprawia problemy w zdaniach warunkowych, to właśnie to, że gdy warunek dotyczy się przyszłości, jeśli jutro będę miała czas, nam nasuwa się, aby użyć will. Ale jest taka złota zasada, że w warunku, w zdaniu z if nie używamy will. I jak Wam poszło? Koniecznie pochwalcie się w komentarzu, a ja już zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym będę omawiała zdanie warunkowe typu drugiego. Subskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.